Myślę, że to taka historia podobna jak u wielu chłopaków, dziewczyn w moim wieku, którzy zaczynali kopać piłkę, ponieważ bariera wejścia do tego sportu jest bardzo niska. Potrzebne ci jest tylko kawałek piłki, a czasem nawet nie potrzebujesz tej piłki, jakiś but, którym można mniej więcej kopnąć piłkę prosto, prawda? I kawałek boiska, prawda? Kiedyś no to wiadomo, że to były boiska betonowe, 3 PCV-ki przyspawane do betonu, <laughs> parę linii narysowanych i to była perfekcyjne boisko, a jak nie było bramek, no to były drzewa, prawda? I też się dało, albo były dwa buty, albo dwie bluzy jakichś chłopaków i już miałeś bramkę, więc dużo nam nie trzeba było. Jak miałem 7 lat, poszedłem do pierwszej klasy podstawówki, do szkoły podstawowej numer 18 na Czarnowie i tam właśnie pamiętam, że spotkałem takiego mojego serdecznego kumpla Piotrka Kasperka, z którym pamiętam, że w pierwszej klasie podstawówki my na WF-ach postawiliśmy sobie obaj taki cel. Ja byłem wtedy Luis Nazario de Lima Ronaldo, a on był Jancker z Bayernu Monachium wtedy. No i my sobie obaj postawiliśmy cel, że liczymy bramki na każdym WF-ie, no i będzie król strzelców każdego miesiąca. I liczyliśmy sobie bramki realnie co tydzień, wszystko zapisywaliśmy. Zaczęło się od tego, że mój chrzestny, brat mojej mamy, mieszka już od ponad 30 lat w Stanach Zjednoczonych i w 2009 roku zaprosił mnie na obóz. Obóz taki, to miał być po prostu obóz piłkarski, żebym nie wypadł z rytmu, a przy okazji, żebym podszkolił język. Się okazało, na tym obozie pojawiło się kilku skautów, trenerów, takich, którzy byli tam nie tylko w celach zawodowych, ale również scoutingowych, prawda? Czyli nie tylko spełniali się jako trenerzy, ale również szukali zawodników. No i jak się okazało, pojawiło się po tych 2 tygodniach zainteresowanie moją osobą i dostałem taką dosyć konkretną propozycję przeprowadzki do liceum, dołączenia do akademii, a potem kontynuowania gry już na tym poziomie college'owym. Po pierwsze, no nauczyłem się języka na poziomie, mogę powiedzieć, native speakera, więc jakby to jest coś, co zostanie ze mną do końca życia. Skończyłem tam liceum, skończyłem uczelnię wyższą, więc miałem tytuł licencjata, więc jakoś musiałem sobie tam poradzić właśnie w zupełnie obcej kulturze z obcym językiem. Natomiast sam sport, piłka w tamtym okresie, trenerzy, których spotkałem na swojej drodze, dali mi niesamowity zastrzyk pewności siebie.
Jasne, oczywiście. Ja jak dołączyłem, najpierw jak przeprowadziłem się do Stanów, to dołączyłem do Akademii Red Bulla Nowy Jork. To była drużyna U18. Potem trochę też byłem w takiej Akademii Chelsea Londyn. Ona się nazywa Matchfit Academy. To taka franczyza, powiedzmy, amerykańska Chelsea Londyn. I potem rozpocząłem swoją czteroletnią drogę z tą piłką uniwersytecką, prawda, czyli w koledżu, i poszedłem do takiej drużyny, która nazywa się Seton Hall. To też była nazwa całego uniwersytetu. W 2016 roku na zaproszenie takiego rosyjskiego trenera Emerenko, a jego synowie też grali w reprezentacji Rosji między innymi, czy w reprezentacji Finlandii, bo tak rozłożyli się jeżeli chodzi o grę. Zaproponował mi przyjazd do takiego spadkowicza Ekstraklasy, drużyny FF Jaro, z którą miałem walczyć i pomóc klubowi odzyskać z powrotem tą ekstraklasę fińską w tym klubie. Natomiast te testy nie poszły tak jak sobie wyobrażałem i niestety po tygodniu trener stwierdził, że jakby taktycznie tutaj nie pasuje, jednak nie to, czego szukał. Taka prosta, szybka rozmowa i tutaj nie było raczej dyskusji. Natomiast moi menadżerowie zadziałali szybko i co prawda znaleźli mi drużynę wtedy o ligę niżej, bo był to poziom drugoligowy. No i tam też były duże ambicje i walka o tą pierwszą ligę i spędziłem rok później właśnie w tym klubie GBK Kokkola. Zaczęło się ode mnie, dlatego że ja sam szukałem odpowiedzi na pewne swoje wyzwania, swoje problemy, dlaczego nie potrafiłem wejść na jakiś konkretny poziom, dlaczego często ulegałem emocjom i to niepotrzebnym, bo wszyscy ulegamy emocjom, ale nie wszyscy potrafimy je w sposób adaptacyjny, czyli taki konstruktywny regulować, więc szukałem sam odpowiedzi w swoich wyzwaniach. Czasami brakowało mi po prostu pewności siebie, wiary w swoje umiejętności. No i to skłoniło mnie do tego, żeby zacząć pracę najpierw nad sobą i zrozumieć, co doprowadziło mnie do tego, że psychologia jakby nie tylko stała się takim ukojeniem dla mnie, ale zrozumiałem też, że jestem w stanie też z tym wykształceniem, które miałem, bo ja starałem się podczas studiów właśnie zgłębiać tę wiedzę psychologiczną, wykorzystywać to, że ten kierunek gdzieś studiowałem. No i potem zdecydowałem się dokończyć kolejne studia. Ukończyłem je w Warszawie na SWPS-ie. No i to już wiedziałem, prawda, że to jest ta droga, czyli połączenie tego, co ja przeżyłem, czego ja nie miałem, z rzetelną wiedzą teoretyczną, którą wiem, że potem mogę przenosić nie tylko na piłkarzy i piłkarki, ale w ogóle na sportowca.
No, skłamałbym, gdybym powiedział, że mi nie pomaga i nie łamie jakiejś takiej początkowej bariery związanej z tym, że jednak psycholog ma dzisiaj na sobie taką stygmę, jak szczególnie mowa tutaj o młodych zawodnikach, czy w ogóle młodych ludziach, no bo jednak idę do psychologa, to taka trochę może moja normalność jest podważana. Dalej się w społeczeństwie w taki sposób na to patrzy. A ja trochę zdejmując to, pokazując, hej, ja też jestem sportowcem, ja też uprawiałem sport i ja żałuję, że nie miałem takiej osoby jak ja sam, prawda? Więc to nie jest tak, że z tobą jest coś nie tak, że jesteś nienormalny albo nienormalna, że jesteś szalona, że masz problemy psychiczne, tylko dzisiaj osoba psychologa sportu, w ogóle psychologa, ale mówimy o sporcie i psychologii samej w sporcie, to jest szansa na to, żeby rozwinąć swój potencjał, żeby wydobyć z siebie więcej. To nie jest jakaś magia, prawda? To się opiera na bardzo konkretnych narzędziach zbadanych w psychologii. Nie mamy tego wyssanego z palca, tylko mamy to zbadane na naprawdę dużych grupach sportowców, sportowczyń i wiemy, że skoro najlepsi na świecie olimpijczycy, złoci medaliści olimpijscy, najlepsi tenisiści, skoczkowie pracują z psychologami i mówią otwarcie o tym, że ta praca działa, no to znaczy, że działa, prawda? Więc mam nadzieję, że takie czasy też właśnie, gdzie myślimy o tym w taki sposób, że jeżeli masz ból zęba, to idziesz do dentysty. Jeżeli masz problemy z drogami oddechowymi, to udasz się prawdopodobnie do laryngologa. A w momencie, kiedy coś dzieje się z twoimi emocjami, nie czujesz się pewny siebie, odczuwasz za duży stres, z którym sobie nie radzisz, idziesz do psychologa. Musimy zauważyć, że świat się zmienił, że to już nie jest to samo, co było 20 lat temu, czy nawet 10 lat temu. Kiedyś nie było depresji, kiedyś nie było problemów psychicznych, kiedyś nie było tego typu wyzwań. Poprzeczka dzisiaj wydaje mi się, że jest tak wysoko postawiona. Żyjemy w przebodźcowanym świecie, gdzie wszystkiego jest dużo więcej, dzieje się wszystko dużo szybciej, wymaga się wszystkiego na wczoraj, a nie na jutro. No i to powoduje w nas na pewno rosnący i poziom stresu, i jakichś nierozładowanych emocji, prawda? Do tego kompulsywne zachowania, popadanie w nałogi już w młodym wieku, prawda? I wydaje mi się, że też nieobecni rodzice dla młodych ludzi. Ja jako psycholog pracuję i pomagam właśnie w radzeniu sobie ze stresem, z emocjami, ale ja jako człowiek sam też tego wsparcia potrzebuję, dlatego ja też mam specjalistów, z którymi współpracuję, czy to terapeutów, czy psycholożkę, czy właśnie trenerkę od rozwoju takiego osobisto-biznesowego.
Głównie pracuję teraz ze sportami drużynowymi, indywidualnymi, tak indywidualnie, czyli nie jestem związany z żadnym klubem, organizacją. Od niedawna jestem związany z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej, ponieważ dołączyłem do sztabu reprezentacji Polski do lat 21, gdzie będziemy przygotowywali się do Mistrzostw Świata, które w lipcu odbędą się w Bahrajnie, więc tutaj będę tak grupowo pracował z tą grupą zawodników, z tą kadrą. Natomiast pracuję właśnie z siatkarzami, czy to z Plus Ligi, czy to z pierwszej ligi, czy młodymi zawodnikami, pracuję z piłkarzami ręcznymi, ale myślę, że lwia część jednak tej mojej brygady i mojej ekipy, moich zawodników i zawodniczek to są piłkarze nożni, piłkarki nożne, występujący na różnych szczeblach, grający za granicą, zarówno na różnych poziomach, czy to we Włoszech, czy to w Hiszpanii, czy to w Niemczech, ale również zawodników z polskiej ekstraklasy, z pierwszej ligi, z drugiej ligi, z trzeciej ligi i z grup młodzieżowych. I pojawiają się również u mnie w gabinecie osoby, które nie są związane tak czysto, stricte związane ze sportem. Którzy po prostu znaleźli mnie, zobaczyli, że prowadzę gabinet w Kielcach i na przykład chcieliby przyjść, umówić się na spotkanie, bo czują, że na przykład w ich życiu zawodowym blokuje ich jakiś problem związany z pewnością siebie, z nadmiernymi emocjami, których nie potrafią rozregulować, czy regulować, a są rozregulowane bardziej. Szerokie spektrum. No za rok żenię się z moją ukochaną miłością mojego życia, więc zmieniam swój stan cywilny. No i myślę, że też zakładam rodzinę, prawda? Więc to też jest takie ważne coś, co będzie dużym elementem mojego życia i chciałbym też być najlepszym mężem i w niedalekiej przyszłości też spełniającym się tatą, prawda? Dla mojego dziecka, syna, córki. Jeszcze nie wiem. Dlatego to bym powiedział, że chyba takie najbliższe, najważniejsze rzeczy mojego życia.